Cześć, siemaneczko, z tej strony Maciex Bricks w kolejnym odcinku, dokładnie tak, moi drodzy widzowie. E, I w dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam y, ten oto mój nowo wbudowany e, wóz strażacki amerykański. I, e, i dzisiaj wam dzisiaj tak go pokrótce y, przedstawię. I oczywiście, jeżeli filmik, czy też e, prezentacja wozu Ci się spodoba, czy też nawet same budowanie tego wozu Ci e, właśnie Ci się podoba, no to oczywiście zostaw łapencję w górę, zasubskrybuj i napisz komentarz, jak ten wóz byś ocenił. Oczywiście w skali od jeden do dziesięciu. Oczywiście może być też powyżej dziesięciu, jeżeli ktoś woli. No dobrze, a teraz y, słuchajcie, takie małe info ode mnie. Ponieważ z drugiej strony przepraszam Was, że po prostu e, teraz e, ostatnio nie było filmu w czwartek, ale to też dlatego po prostu, że e, no wiecie, szkoła i w ogóle za bardzo czasu nie miałem na nagrywanie, bo tam też jeszcze e, coś tam do załatwienia miałem. No i po prostu tak się złożyło, że po prostu w czwartki za bardzo czasu nie mam. I tak się ogólnie zastanawiam, czyżby, czyżby może to tak kurczę nie przenieść, ale myślę, że już chyba raczej nie będę terminów filmów już tak za bardzo zmieniał, ale jeszcze nad tym pomyślę, bo w sumie czwartek to nie jest taki dzień dla mnie. Ale, no ale zobaczymy, jeszcze zobaczymy. Na razie jak co, to nagrywam w sobotę i jest dobrze. A, bo miałem nagrywać właśnie co dwa, e, dwa razy w tygodniu, a tak to nagrywam raz w tygodniu zawsze, więc teraz to czasu nie mam. Ale tak jak mówię, no znajdziemy sobie inny termin na filmy po prostu, bo ja chcę y, dwa razy w tygodniu nagrywać, y, bo tak mi jest lepiej. No dobrze, a teraz już nie przedłużając, przejdźmy do mojej e, kolejnej prezentacji. Otóż nowego wozu e, strażackiego. No i jak widzicie, jest to właśnie potężny wóz strażacki, taki drabiniasty. Na pewno większość z Was by się domyśliła, że jest to oczywiście z, ze Stanów Zjednoczonych i, i macie rację, ponieważ jest to samochód strażacki ze Stanów Zjednoczonych. No i e, pokrótce Wam go teraz zaprezentuję i również przedstawię. Jak widzicie, ma, ma tutaj nietypowy przód, ponieważ ma taki y, większy zderzak, jak to y, w, w Stanach Zjednoczonych mają, chociaż u nas w Polsce tego oczywiście, no kurczę nie ma. No i to jest takie w sumie dosyć przykre, bo u nas myślę, że też by się coś takiego przydało, chociaż w Stanach to jest zupełnie inaczej niż u nas. No ale no co poradzić. No i tak, tu mamy oczywiście kolejne No tak się prezentuje bok tego otóż samochodu i mnie się wydaje, że wygląda on całkiem y, nieźle. Y, No i tak się to właśnie prezentuje. Jeszcze Wam pokażę z drugiej strony, jak to wyszło. O, i tutaj jeszcze zapomniałem wspomnieć, że ma tutaj też tutaj na górze taki kosz y, ratowniczy, czy jak to się tam nazywa, że tam dwaj strażacy mogą po prostu przebywać i gasić pożar na większych wysokościach. No i między innymi właśnie taki wóz jak właśnie ten yy, prezentuje się, myślę, że całkiem nieźle, ale również to jest dlatego, że yy, postanowiłem nagrać teraz zupełnie inną serię i myślę, że ta seria przez kilka odcinków yy, będzie nagrywana. No i co? Myślę, że to chyba koniec naszej prezentacji na dzisiaj. Więc tak jak powtarzam, jeżeli filmik Ci się podoba, zasubskrybuj, bo będę bardzo wdzięczny. Zostaw łapencję w górę i dzwoneczka, żeby nie przegapić nowych filmów na kanale. No, a więc y, ja się z Wami żegnam i prawdopodobnie, chociaż to jeszcze nie jest pewne, do zobaczenia w czwartek. Siema!